Cześć, witam na kanale organElka. W tym filmie przychodzę do Was z recenzją urządzenia marki Philips, urządzenia o nazwie Air Performer 8000 E-Series i jest to oczyszczacz powietrza, ale tak naprawdę jest to urządzenie typu 3 w 1, jest to zarówno oczyszczacz, jak i przenośna nagrzewnica, tudzież przenośny klimatyzator, bowiem jest to urządzenie, które zarówno może poza oczyszczaniem także chłodzić oraz nagrzewać pomieszczenia, w których się znajduje. Jeżeli więc jesteście zainteresowani moją opinią na temat tego urządzenia, zastanawiacie się nad jego zakupem albo w ogóle nad zakupem jakiegokolwiek oczyszczacza powietrza, to zachęcam do obejrzenia tego filmu. Nie będę się zagłębiać w temat związany z potrzebą czy wartością posiadania oczyszczacza powietrza w domu. Jeżeli ktoś już się interesuje konkretnie oczyszczaczami, to zapewne sam zgłębił temat i ma już własne przekonania co do tego, czy oczyszczacz w domu warto mieć lub nie. Skupię się konkretnie na tym urządzeniu i jego cechach. I zacznijmy może od tego, co mi się w tym urządzeniu podoba, które jego cechy najbardziej mnie do niego przekonują. I to, co jest dla mnie największym selling pointem, jest właśnie jego wszechstronność, a w szczególności funkcja nagrzewania. Bardzo wiele oczyszczaczy powietrza, właściwie chyba wszystkie, mają funkcję chłodzenia choćby delikatnego powietrza w pomieszczeniu, w którym się znajdują. Ten natomiast ma dedykowaną funkcję chłodzenia do konkretnej danej temperatury, a także nagrzewania. I to bardzo mi się podoba.
Bardzo często korzystam teraz w okresie zimowym właśnie z tej funkcji dodatkowego nagrzewania w takiej mojej wieczornej, relaksacyjnej rutynie, kiedy chcę spędzić nieco chwil z książką, ciepłym napojem, pod kocem. Nie chcę nagrzewać całego mieszkania, ach, ja lubię ciepło i chcę w takim cieple kilka chwil spędzić. Idealnie to urządzenie wpisywało się w taką właśnie moją wieczorną, czy też wieczorno-relaksacyjną rutynę. To, co jeszcze mi się w tym urządzeniu podoba, poza jego wszechstronnością, to fakt, że urządzenie się obraca. Możemy regulować, w jaki jest zakres, jaki jest kąt obracania tej głowicy. Może też być nieruchoma, możemy ją ustawić w ten sposób, że przez cały czas dmucha w jedno miejsce. Tak jak w tej chwili widzicie, obraca się ona pod kątem 45 stopni, może natomiast również odwracać się pod kątem stopni 90 bądź 180 i uważam, że to również jest bardzo fajna opcja, bo dzięki temu to powietrze lepiej cyrkuluje w pomieszczeniu. Oczywiście pod warunkiem, że nie zależy nam właśnie na tym, żeby konkretnie nam dmuchało w jedno miejsce, na przykład na nóżki, kiedy siedzimy na fotelu i chcemy sobie te nóżki ugrzać. Co jeszcze mi się podoba, to fakt, że urządzeniem możemy sterować zdalnie, łączymy się za pomocą Wi-Fi i w przypadku tego urządzenia nie miałam kompletnie najmniejszych problemów, żeby moja sieć to urządzenie znalazła i żebym w aplikacji mogła je sobie dodać i przez aplikację swobodnie tym urządzeniem sterować. Ma także pilota. Nie mam zastrzeżeń co do koloru samego urządzenia. Uważam, że szary to jest niezły wybór. Na szarym nie widać kurzu, wszyscy o tym wiemy, że szary kolor mebli to jest bardzo dobry kolor. Natomiast niestety w tym mieszkaniu moim zdaniem pasuje tak średnio. Design moim zdaniem nie jest jakoś szczególnie oryginalny. Dla osób, które nieco śledzą trendy, jeżeli chodzi o oczyszczacze powietrza, albo chociaż po prostu oglądają YouTube i widzą, co większość youtuberek kupuje i poleca, no to są w stanie tutaj rozpoznać czy znaleźć podobieństwa do tego najbardziej popularnego na rynku i chyba najdroższego w tej chwili oczyszczacza. Ale to nie znaczy, że jest coś z tym designem nie tak. Mnie osobiście on się podoba i uważam, że jest no, najbardziej praktyczny, bo łącznie z połączeniem, z tym faktem, że ta głowica się odwraca, to możemy ustawić go w różnych miejscach. Możemy go ustawić na środku pomieszczenia, jeżeli mamy taką potrzebę, możemy go ustawić w rogu, w kącie, pomiędzy meblami i dostosować sobie kąt obracania, czy też w ogóle funkcję obracania wedle własnych potrzeb.
Tradycyjnie dla mojego kanału proces dokumentujący open box i pierwsze uruchomienie tego urządzenia stanowi odrębny film, jest już on opublikowany i podlinkuję go zarówno w opisie pod filmem, jak i w kartach u góry, więc jeżeli interesuje Was ten etap, to zachęcam do obejrzenia. No i to wszystko, co mam do powiedzenia na temat tego urządzenia. To są wszystkie refleksje, które mogłam tak naprawdę zgromadzić po około 2 tygodniach jego testowania. Na ten moment, jak wywnioskowaliście zapewne z całego filmu, jestem zadowolona i poleciłabym to urządzenie znajomym, bliższym, dalszym, rodzinie, Wam, każdemu. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że film był przydatny. Jeżeli interesują Was recenzje sprzętu AGD, testy sprzętu AGD, a także inne filmy z zakresu dbania o dom, to zachęcam do subskrybowania kanału, śledzenia tego, co się u mnie na bieżąco pojawia. Będzie mi bardzo miło, jeżeli jeszcze się w taki wirtualny sposób spotkamy. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że do zobaczenia.